Dobrze, Hajdarowicz procesy. Nic nie wiem o tym, żeby Hajdarowicz zamierzał przeciwko mnie bądź komuś z tych osób, które zwolnił, wystąpić z procesem, ponieważ wszystko to, co po pierwsze, nie wydaje mi się, żebym cokolwiek z tego, co mówił i co znajduje się w książce, z tego, co mówię teraz, było rzeczą, na którą, jakby to powiedzieć, było, nie, nie miało na tyle silnych podstaw, żeby pozwoliło mu wszcząć jakikolwiek proces, ponieważ to nie znaczy oczywiście, że przypisuję sobie prawo do, czy, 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 czy to, że mam całą prawdę. Natomiast wydaje mi się, że to, co tutaj przedstawiłem, kiedy odpowiadałem pani, to jest ciąg prawdopodobieństw i trudno sobie wytłumaczyć różne zachowania w inny sposób niż właśnie tego, niż wskutek tego uwikłania politycznego. Bardzo bym się dziwił, gdyby Hajdarowicz na taki proces się zdecydował, bo taki proces zmusiłby go do dalszego odsłonięcia siebie, prawda, i wytłumaczenia tych wszystkich dziwnych rzeczy, więc nie sądzę, żeby on się akurat na coś takiego porywał. To natomiast, z czym mamy do, czy z czym mam do czynienia, to jest to, że tydzień temu Hajdarowicz cofnął opiekę prawną w stosunku do mnie i do pana Gmyza i do redaktora Wróblewskiego. To jest o tyle istotne, bo oczywiście nie jestem pewien, czy państwo rozumieją wagę tej, tej, tej sprawy, no bo to jest, czy, czy, czy inaczej się to rozumie, kiedy człowiek jest właśnie dziennikarzem, pracuje w mediach, a inaczej, kiedy się patrzy na to z zewnątrz. Chodzi o to, że zasadą jest, że kiedy pojawia się jakiś artykuł krytyczny na temat, nie wiem, czy to jakiejś instytucji, czy jakiejś firmy, czy jakiegoś polityka, to on oczywiście ma prawo wystąpić przeciwko gazecie z pozwem. I takie rzeczy się w związku, tylko tak, zasada jest taka, że z tym pozwem występuje się zawsze przeciwko redaktorowi naczelnemu. Czasem również pozywa się wydawcę, czasem pozywa się też dziennikarza, który dany artykuł napisał, natomiast zawsze występuje tam redaktor naczelny, ponieważ ma, redaktor naczelny ma jakby osobowość prawną, tak, w prawie prasowym. I sytuacja, w której cofnięcie opieki prawnej oznacza, że teraz redaktor naczelny, który miał zapewnioną opiekę prawną ze strony wydawnictwa, zostaje jako osoba prywatna w starciu z tymi wszystkimi, prawda, osoba, ludźmi, instytucjami, osobami, które gazeta często w sposób krytyczny opisywała. Czyli de facto jest to moim zdaniem zniszczenie normalnych obyczajów dziennikarskich i rzecz całkowicie, całkowicie, całkowicie niespotykana, ograniczająca w bardzo istotny sposób, właśnie niszcząca coś, co można by w ogóle nazwać kontrolną funkcją mediów.